Witam na moim kanale. Dzisiaj pierwszy raz w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku jesteśmy nad wodą. Film będzie troszeczkę nietypowy. A dlaczego? To zaraz sobie o tym powiemy. Także póki co zapraszam do oglądania. Tak jak widzicie, jesteśmy praktycznie w centrum miasta. Jest to dzielnica Warszawy Bemowo. A woda, nad którą się znajdujemy, nazywa się Gliniankami Schneidera. Jest to woda gminna i teraz w skrócie powiem Wam, dlaczego w ogóle tutaj nagrywam film. Oczywiście mamy początek roku i póki co ja jeszcze nie zdecydowałem się na mm, opłaty P Z W, a to z tego powodu, że będę zmieniać najprawdopodobniej koło. Po prostu chcę mieć możliwość wędkowania e, w kilku okręgach, a jak wiadomo, no mazowieckie nie daje mi takiej możliwości niestety, nie ma żadnych zgód. Najprawdopodobniej okręg mazowiecki też opłacę, ale to opłacę tak jakby dodatkowo sobie. Będę próbował przenieść się albo do okręgu siedleckiego, albo do ciechanowskiego. Także no, póki co nie mam opłat, także na wodach P Z W łowić nie mogę. Nie zamierzam się jakoś chować po krzakach i tak dalej, bo tak naprawdę tych kontroli jest moim zdaniem coraz więcej. Także stąd moja decyzja, że wybrałem się na tę wodę. To też wynika troszeczkę z braku czasu i z tego, że chciałem e, nagrać troszeczkę takich informacyjnych, e, no wrzucić po prostu kilka informacji na temat kanału, co zamierzam robić e, w nowym roku i jak minął mi e, rok poprzedni. Także ja już rozwijam wędkę i zapraszam do oglądania. No oczywiście, tak jak zazwyczaj, będę łowić na spinning. Za chwilę zmieniam tego kanibala i zaczynamy łowić. Teoretycznie nie obowiązuje tutaj zakaz przynęty do pięciu centymetrów, bo nie jest to woda P Z W, tylko woda gminna. Także można powiedzieć taki wędkarski dziki zachód. No ale ja jednak będę stosować się do regulaminu P Z W. Nie chcę kłuć tych szczupaków, one już na pewno szykują się do tarła. Także nastawimy się na okonia. Stalkę mam założoną, no z tego powodu, że nie chcę jakąś obcinką tutaj ryzykować. Ja nie wiem, jaki tutaj jest rybostan dokładnie, czy tych szczupaków jest dużo, czy mało, ale podejrzewam, że takich drobnych może troszeczkę być. Także tak jak mówię, jest stalka, żeby nie kolczykować tych ryb. No już kilka rzutów za mną. Niestety póki co efektów brak. No ale tak jak się spodziewałem, będzie to raczej film taki informacyjny, taki przegadany. No ale zobaczymy, może coś się uwiesi.
Tak jak mówiłem we wstępie tego filmu, on będzie on miał charakter raczej taki informacyjny, powiedzmy. Chciałem kilka spraw omówić i zacznę od omówienia poprzedniego sezonu wędkarskiego, czyli roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. No i cóż, tutaj mam takie mieszane odczucia. Dla mnie wyznacznikiem tego, czy sezon był udany, czy nie, jest ilość złowionych ryb na medal. No niestety w poprzednim sezonie wynosi ona zero. Można powiedzieć, że otarłem się o medalowego klenia, bo złowiłem klenia czterdzieści osiem, czterdzieści siedem i czterdzieści pięć. Do tego było kleni w okolicach czterdzieści, czterdzieści dwa. No ale niestety medalowy kleń to jest pięćdziesiąt centymetrów i tej granicy nie udało mi się przekroczyć, więc no pod tym względem słabo. Na kanale były same treści, e, jeśli chodzi o wędkarstwo, same treści ze spinningu. Natomiast ja oczywiście łowiłem też na feeder, łowiłem na kanale Żerańskim na Wiśle. Filmy nie powstały z tych wypraw tylko dlatego, że nie byłem sam. A ja nie nagrywam filmów, jak łowię z kimś. No mam taką po prostu zasadę. Może ona się zmieni w przyszłym roku, no ale to zobaczymy. Także to jest taka pierwsza informacja odnośnie ostatniego sezonu. A teraz przejdziemy do omówienia sobie e, planów na ten sezon, czyli sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty. Skończyłem na, e, na feederze chyba. I tak jak mówię, będą to e, filmy głównie z Wisły i z kanału Żerańskiego, chociaż mam nadzieję też troszeczkę rzucać na grunt na Wkrze za takim wiosennym kleniem. I w tym celu też sobie kupiłem odległościówkę i mam też bolonkę. Więc będzie też spławik, to też może być ciekawe urozmaicenie do spinningu, którego i tak myślę, że będzie najwięcej tak naprawdę na kanale. Po prostu z braku czasu, ja nie mogę e, latać e, z wędkami e, gruntowymi, a wiadomo, spinning to jest jedno pudełko, jedna wędka i jazda. Nie muszę żadnych e, zanęt ze sobą brać, koszyków i tak dalej, i tak dalej. No i to taka pierwsza informacja. No będzie feder, będzie spławik, będą, e, będą nowe rzeki. Także filmy mogą być ciekawe. Druga informacja jest taka, że zamierzam nakręcić taki e, krótki, ale mam nadzieję dość treściwy przewodnik po łowiskach e, usytuowanych w samej Warszawie. Będą to głównie wody gminne, takie jak ta właśnie. I nawet może zrobię z tego playlistę, na którym e, dzisiejszy film się znajdzie. Nie wiem, jakoś to nazwę, przewodnik po wędkarskiej Warszawie, czy coś takiego. Mam nadzieję, że to będzie przydatne. E, sporo ludzi ma mało czasu, sporo ludzi nie ma karty opłaconej, znaczy opłat tak naprawdę zrobionych. Także może będą tam dla nich jakieś wartościowe informacje.
Mm. Zacznę od łowisk, do których mam najbliżej, także Wola, Bemowo, i systematycznie będziemy się oddalać i odwiedzać sobie inne dzielnice Warszawy. No a jak już unormuje się sytuacja na rzekach, zrobi się troszeczkę cieplej, dzień będzie dłuższy, będziemy jeździć na normalne wyprawy na Wisłę, na Kanał Żerański, właśnie i nad Wkrę, może Jeziorkę, no zobaczymy jeszcze. Także to jest druga informacja. Za chwilę będzie trzecia, tylko zmienię miejsce i dalej sobie pogadamy. Bo z tego co widzę, to tutaj na ryby, pomimo tej tablicy informacyjnej mówiącej, że jest tutaj okoń, szczupak, boleń, to możemy o tym <laughs> niestety tylko pomarzyć. No niestety to jest taki troszeczkę wędkarski dziki zachód. Tutaj żadne e, zasady nie obowiązują. Powiem wam, że pomysł na tą serię o łowiskach w Warszawie już zaświtał mi w głowie. I właśnie może nazwiemy to Wędkarski Dziki Zachód. Nazwa jest taka troszeczkę prześmiewcza, więc mi się podoba. I mam nadzieję, że wam też się spodoba. Nie tylko nazwa, ale treści, jakie tam będą. Natomiast co do ryb w tej serii, to bym się tam rewelacji niestety nie spodziewał. Ja tych łowisk po prostu nie znam. Nie wiem, jaki jest rybostan, także będzie to raczej prezentacja <laughs> łowisk niż realne łowienie i tam osiąganie jakichś wyników. No ale tak jak mówię, jeśli komuś to się przyda, to jest już jakiś plus tej całej serii. Także myślę, że kilka odcinków będzie. Już teraz mogę was zaprosić do ich oglądania. No powiem wam, że nic się nie dzieje, nawet e, po tafli wody nie widać, żeby coś ganiało. Także raczej o kiju zejdę stąd. No ale dobra, wróćmy do kolejnej kwestii, którą chciałem omówić. I to jest zatwierdzanie komentarzy pod moimi filmami. Nie jest to żadna forma cenzury. Po prostu ja zauważyłem, że duża ilość komentarzy dotyczyła tego, gdzie łowię. Po prostu ludzie rozpoznawali miejscówki i szczerze mówiąc, to mnie trochę niepokoi. No ale to, że ktoś rozpoznał miejscówkę, to znaczy, że i tak tam pewnie łowi albo łowił, więc to pół biedy. Natomiast nie chcę, żeby taki komentarz dochodził do ludzi, którzy e, tak jakby no tam nie łowią i taki komentarz mógłby zachęcić ludzi, żeby po prostu tam e, przyjeżdżali. No i zaczęłyby się pielgrzymki e, do miejscówek, w których jakieś wyciągałbym jakieś sandacze, szczupaki takie niezłe. I z takich miejscówek po prostu powstaną, nie powstaną filmy, tylko powstaną zwykłe shorty. Jakiś short z wypuszczania ryby, no bo jak wiecie, ja te wszystkie ryby wypuszczam. Ewentualnie tam cięty short z podbierania i wypuszczania, bez nagranych charakterystycznych miejsc. No tak jak mówiłem, żeby uniknąć tego oblężenia, no też wiadomo, ludzie są różni, część mm, zabiera te ryby. No i po prostu jak zaczęliby zabierać, to tam zjeżdżaliby się jacyś znajomi, nieznajomi i tak dalej, i tak dalej. No i ta miejscówka by po prostu skończyła swój żywot, prawda? Ja nie chcę tym ryzykować, tym bardziej, że większość z tych miejscówek, no może nie większość, no ale część, To też są miejscówki, na których łowią moi znajomi. I między innymi też dlatego te filmy z fajnymi rybami nie powstają. No i tak jak mówię, będą powstawać shorty. Także myślę, że tą kwestię mamy za sobą. Jeszcze tak na szybko sobie przypomnę, co chciałem powiedzieć. I powoli zaczniemy się stąd jednak zawijać, bo tutaj widzę, że no nic się nie dzieje, padać zaczyna i też zaraz będzie ciemno. Także nie ma co przedłużać tutaj męczenia się nad tą wodą. Kolejny pomysł, na jaki wpadłem, jest to cała seria filmów, jaka powstanie począwszy od tego roku. Myślę, że to będzie około jednego filmu miesięcznie. One normalnie zostaną nagrane, normalnie zmontowane, z jedną tylko zasadniczą różnicą. One będą publikowane z dużym opóźnieniem. Myślę, że dwa trzy lata. Po prostu ustawię ich premierę na rok dwa tysiące dwudziesty szósty lub dwa tysiące dwudziesty siódmy. No i zobaczymy, jak do tego czasu kanał się rozwinie. Fajnie będzie sobie powspominać na premierze, jak to było kiedyś, jak kiedyś łowiłem. No myślę, że sporo się zmieni do tego czasu. No myślę, że to będzie taka fajna odskocznia takich typowych filmów, nagrywanych w miarę, powiedzmy, w miarę aktualnie. Czegoś takiego na wędkarskim YouTube chyba w Polsce nie było. Myślę, że to jest mój autorski pomysł. No i tak jak mówię, myślę, że to będzie fajna odskocznia. Fajnie będzie sobie powspominać, nie wiem, nawet może popisać na czacie. No, no nie wiem, jak wy się na to zapatrujecie, czy jest to ciekawy pomysł, czy nie. No moim zdaniem jest dość fajnie. Także no, możecie dać nawet zdać w komentarzach, co o tym myślicie i czy w ogóle z czymś takim mieliście styczność na YouTube. Wydaje mi się, że, że nie było czegoś takiego. A jest to całkiem ciekawy pomysł, tak jak mówię, taki nietypowy, no taka odskocznia dla normalnych filmów wędkarskich. No nie wiem, jak wy to odbieracie. Dajcie znać. Myślę, że jeden film w miesiącu mogę poświęcić na coś takiego. Ostatni rzut oka na łowisko, tak jak mówiłem, ono się nazywa potocznie Glinianki Schneidera przy ulicy Połczyńskiej. Bez problemu znajdziecie, jeśli to wpiszecie w internecie. Tak jak widzieliście, kontaktu z rybą nie miałem. Typowa woda gminna. Jeśli nie macie opłat P Z W, bądź planujecie opłacić później, bądź się zastanawiacie, to można sobie przyjść na godzinkę, porzucać, jakiegoś fidera rzucić tak samo. Jest tutaj troszeczkę takiej małej, e, małego białorybu typu płotka, jakaś tam wzdręga i tak dalej. Natomiast jeśli chodzi o ryby większe, to ja bym się tutaj na nie nie nastawiał. No niestety, tak jak <laughs> mówiłem, jest to taki wędkarski dziki zachód. Tutaj spora część ryb wyjeżdża. Natomiast jeśli chodzi o wędkowanie później, czyli jakaś wiosna, cieplejsze dni czy lato, to moim zdaniem to się mija z celem, jeśli ktoś jest typowo wędkarsko nastawiony, a nie po prostu na jakiś taki wypoczynek razem z grillem czy z piwami. Tutaj właśnie tacy wędkarze głównie łowią.
A latem, wiosną jest naprawdę olbrzymi tłum, są ludzie z psami, ludzie z grillami, jest, jest masa śmieci, naprawdę śmieci jest tutaj od groma. I mi takie wędkowanie nie odpowiada. Też były różne awantury tutaj, typu, nie wiem, rzucanie e, kija psu <laughs> praktycznie pod spławik, czy tam pod wędkarza. No także no tu się łowi niesympatycznie latem. Jedyne co jak dla mnie tutaj wchodzi w grę, to jest właśnie cieplejszy dzień zimy bądź wiosna. Także takie jest moje podsumowanie tego łowiska. Troszeczkę sobie dzisiaj tak pogadaliśmy, nie na temat, nastawiony na ryby też stricte nie byłem. No opowiedziałem, co będzie nowego na kanale, co było w zeszłym sezonie. No, mam nadzieję, że Wam się podobało. Był to taki pierwszy luźny film z wędkowania w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, a na następne już Was zapraszam teraz. Także do zobaczenia.